Gwałtowne zjawiska klimatyczne, jak ulewne deszcze i powodzie, a potem fale upałów i susze oraz huragany, to Polska, a nie jakaś egzotyczna rzeczywistość. Dlatego wyzwaniem drugiej edycji Akademii Miast Przyszłości było zaangażowanie miast w pracę nad projektami z obszaru Green Hub.
Nasz projekt Green Hub P F R polega na tym, że staraliśmy się w zespole interdyscyplinarnym dobrać produkty takie, żeby pasowały do dzisiejszej transformacji energetycznej, żeby jak najlepiej służyły inwestorom, miastom.
Nasz pomysł polega na tym, aby autobusy elektryczne były zasilane czystą, zieloną energią z farmy fotowoltaicznej.
Nasz projekt zakłada odejście od węgla w opalaniu domów. Chcemy to zrealizować poprzez rozbudowę sieci ciepłowniczej wykorzystującej nie węgiel jak dotychczas, ale alternatywne paliwa.
Projekt miasta Tarnowskie Góry polega na poprawie jakości powietrza w mieście poprzez zastąpienia konwencjonalnych źródeł ciepła wodorem wytwarzanym z odnawialnych źródeł energii, tak zwanym zielonym wodorem.
Projekt gminy Wyszków System zagospodarowania wód opadowych i roztopowych to projekt proekologiczny, który ma przyczynić się do lepszego gospodarowania tym cennym zasobem.
Nasz projekt dotyczy budowy spalarni odpadów. Zagospodarowując te odpady, wykorzystujemy je jednocześnie do produkcji ciepła i prądu.
Mikrobiznes nowej generacji, mikrofirmy, czyli osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, nie są zaopiekowane. Żadne z miast nie przedstawiło im możliwości korzystania z pewnych ułatwień w prowadzeniu firmy. My chcemy takie ułatwienia wprowadzić, które byłyby zlokalizowane i zsynchronizowane w przestrzeni chmurowej.
Mamy dzisiaj Głogów, Tarnowskie Góry i Zduńską Wolę jako trzech równorzędnych zwycięzców.
Ten konkurs nie kończy się dzisiaj na wręczeniu nagród. Tak naprawdę najważniejszym zadaniem takiego konkursu jest wdrożenie tych projektów. I tutaj patrzymy na to z perspektywy i możliwości P F R-u, i możliwości N F O S I A, możliwości innych instytucji publicznych. I teraz, żeby pomysł zamienić w projekt, a projekt w realizację, no to jeszcze trochę pracy przed nami i tą pracę chcemy wspólnie z samorządami wykonać.
Dla przedsiębiorców jest to korzyść polegająca na tym, że w jednym miejscu będą mieli zupełnie bezpłatne usługi. Dla nas, jako operatorów tej chmury, korzyścią jest to, że będą odprowadzali podatki z Zduńskiej Woli.
Korzyść płynąca z projektu będzie płynęła przede wszystkim do mieszkańców miasta Tarnowskie Góry, którzy zyskają na tym, że poprawi się jakość powietrza, a tym samym poprawi się jakość życia w mieście.
Mniejsze e, koszty utrzymania dróg, taboru, promocja O Z E wśród społeczności lokalnej oraz poprawa zdrowia mieszkańców.